Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zagramy sobie w War Robots Test Server. Tutaj mieliście przed chwilą pokazaną listę zmian, teraz mamy pokazane robociki i od razu przechodzimy do boju. Także dzisiaj mamy do omówienia parę zmian związanych z nowymi efektami różnego rodzaju modułów oraz mamy dzisiaj nowy efekt broni maszynowych. Tam pisze machine gun, więc nie byłem pewny, co to jest, więc wziąłem do hangaru od razu moloty, jeszcze pulsary wziąłem i wziąłem też jeszcze Punishery oraz Avengery, żeby sprawdzić, które z nich uległy zmian, i okazuje się, że właśnie Punishery uległy zmianom. Także tak to mniej więcej wygląda. Natomiast tak jak mówię, musicie przejść sobie do początku, tam jest pełna lista zmian, które są na tym test serwerze. I też nie wiadomo, czy wszystkie będą w grze, dlatego że niektóre mogą po prostu zmienić albo kompletnie usunąć. Zależy od tego, jaki będzie feedback ze strony tych, którzy to testują. Ale myślę, że na ogół właśnie twórcy gry wszystko przyjmują. Poza niektórymi wyjątkami, które są naprawdę złe, albo na przykład coś przyjmują, a później to usuwają, bo, że tak to ujmę, się nie sprzeda. Tak jak na przykład Król Wzgórza albo Szutce, ale Szutce był z kolei z kompletnie innego powodu usunięty. Ale dobra, jesteśmy już w drugim spektrze, jak widzicie tutaj moloty mi się wydaje, że nadal mają stare efekty. Natomiast mogę się mylić, dlatego że nie często używam molotów. Natomiast tutaj mam jeszcze ich używam razem z dwoma, a nawet trzema modułami do zwiększonego ataku. I one sprawują się tu całkiem nieźle, mają całkiem niezłe obrażenia. I mi się wydaje, że to jest całkiem niezłe uzbrojenie, aczkolwiek nadal myślę, że lepsze są tulumbasy na Spektrę razy 4. Myślę, że to by się sprawowało lepiej. Natomiast tam mamy znowu gostka. To jest pan, którego imienia zapomniałem, to znaczy chodzi o nazwę robota. Coś tam go poosłabialiśmy, natomiast tutaj znowu nas skacze taki gostek i chyba już nas tutaj zniszczy, dlatego że nie mieliśmy pełnej ilości HP. Także teraz mamy znowu drugiego gostka, który uległ zmianom, czyli to jest Avenger oraz Punisher. Tutaj mamy tym razem tą wersję T2. Możecie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Powiedziałbym, że wygląda trochę bardziej w HD, aczkolwiek jakoś strasznie gry to nie zmienia. Ale to był szybki mecz, dlatego że przeciwnicy od razu dużo punktów przejęli, także przechodzimy do następnego. I tutaj znowu zaczynamy z naszym Spectre z molotami. A i tak jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem wam powiedzieć. Mamy też dwa moduły nowe. Mieliście też je pokazane na początku. Jeden moduł nazywa się Deathmark, a drugi Anti-Control. I ten Deathmark działa tak, że jeśli dotkniecie przeciwnika pociskiem, który Kiedy użyjecie tej zdolności, to kiedy dotkniecie jakiegoś przeciwnika pociskiem, czyli go osłabicie, to wtedy on ma zwiększone obrażenia o 25%. Tak to mniej więcej wygląda, natomiast tutaj na tym test serwerze on jest bardzo drogi, tutaj kosztował około 40 tych punkcików. Natomiast raczej na pewno tak nie będzie na normalnym serwerze. Aczkolwiek podejrzewam, że głównie mam tu na myśli to, że tutaj inne moduły są po na przykład 2. Natomiast myślę, że właśnie na live serwerze to będzie kosztowało albo 20, albo 40. Tak jak między innymi nowy też moduł do leczenia. To jest Advanced Repair Module, który też kosztuje więcej niż ten zwykły. I oczywiście wtedy też daje więcej. A drugi moduł to jest moduł, który mi się wydaje, że raczej zbyt wiele nie zmienia, dlatego że to jest moduł pasywny. I ten moduł nazywa się Anti-Control. I tak na dobrą sprawę nie wiem dokładnie jak on działa, jakoś specjalnie nie udało mi się tego zaobserwować, jak grałem. Także myślę, że ja bym nadal bardziej używał tradycyjnych modułów do zwiększenia obrażeń albo do zwiększonego życia. Tak. Także okej, tutaj znowu musimy się chronić przeciwko tamtym przeciwnikom, dlatego że oni tutaj chcą do mnie podejść. Tam jest Fury oraz drugi to jest bodajże Hades. Także spróbujemy ich tutaj jakoś osłabić, natomiast on już użył swojej zdolności, więc już tutaj większych szans nie mam. A miałem strasznie mało mojej zdolności, tylko 2 sekundy. Także bierzemy się teraz za Fury'ego. Tym razem mamy naszego kolejnego robocika, a mianowicie jest to Inquisitor. Na szczęście ten Fury ma już mało HP, także udało się go ładnie dobić. Tam mamy znowu drugiego Hadesa, który gdzieś sobie poszedł. Natomiast ja tutaj zaatakuję go od drugiej strony i spróbuję go zbić, dlatego że ma tutaj też duże obrażenia w tych Avengerach. I zobaczymy sobie, jak sobie poradzimy. I tak, tutaj na tym robociku możemy też zaobserwować Advanced Repair Module, czyli zaawansowany moduł leczenia, który, jak widzicie, jest droższy. Kosztuje 2, a nie 1, tak jak zwykłe. Natomiast też znacznie więcej leczy. I powiedziałbym, że właśnie tak będzie zachowywał się tamten moduł, którego znowu nazwę zapomniałem. To był Deathmark bodajże, tak. I ten Deathmark też myślę, że będzie kosztował te 20, ten zagram 40 i ten też kosztuje 40. I myślę, że nie wiem, czy będę go używał, szczerze powiedziawszy. Dlatego, że na pewno nie będę używał go na koncie od zera do czempiona, dlatego, że tam mam już strasznie mało moich żetonów i nie chcę ich marnować na na takie moduły. Lepsze, wolę takich zwykłych, które mniej zużywają. Natomiast myślę, że być może będę używał na głównym koncie, bo tam mam jeszcze jakieś 18 tysięcy, z których nie skorzystałem. Zobaczę. Jeszcze zobaczę, jak to się opłaca. Czy to leczy bardziej, czy nie leczy bardziej i tak dalej. Także zobaczymy sobie, jak to się spisze w praktyce. Natomiast to już jest końcówka ostatniego meczu. Także ja się za chwilę będę z wami żegnał. Także pa i do usłyszenia w następnym odcinku.